Nie bójcie się, zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. Kochani parafianie i przyjaciele Bazyliki Świętego Jacka, fakt narodzin Syna Bożego w ciele dla świata od samego początku niósł w sobie wielką tajemnicę. Prorocy przepowiadali, że dziewica pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emanuel. Wskazywali na miejsce Betlejem w Judei, w mieście Dawidowym. Kiedy się dni wypełniły, Bóg dotrzymał obietnicy i zesłał długo oczekiwanego syna. W ciemną noc przyszedł na świat. Kiedy pasterze czuwali, kiedy mędrcy uważnie śledzili nowo powstającą gwiazdę, mało kto spodziewał się, że właśnie tej nocy narodzi się dla świata Zbawiciel. I dlatego, że tak mały, tak niewinny i że w szopie pasterzy wśród bydlęty, dlatego taki bliski każdemu z nas. Zadaję sobie pytanie, co zrobić, aby dzisiejszemu człowiekowi przypomnieć, że Boże Narodzenie świętujemy ze względu na Niego, na Jego przyjście w czasie. To było 2000 lat temu i jest dzisiaj. On chce narodzić się pośród nas. Książę Pokoju. Gdzie wśród nas tyle konfliktów zbrojnych, tak wiele w sercu człowieka nienawiści, tak wielkie przepaści człowiek wykopał między sobą. Książę Pokoju. Czy ktoś jeszcze na niego czeka? Bóg mocny, wśród tak ogarniającego zła, czy jesteśmy jeszcze ludźmi głębokiej wiary, że On jest ponad grzechem, śmiercią i bezsensownością życia? Nazywamy Go Wszechmocnym. Zatem gdzie nasza wiara w to, że nie ma spraw, które Bóg z Betlejem nie mógłby załatwić? On leczy, uzdrawia, wnosi prawdziwy pokój, odradza w naszych sercach miłość. On chce być realny w naszym życiu i Jego sprawach. Moi drodzy, niech to Boże Narodzenie przyniesie radość w sercach i wleje nadzieję, że lepsze jutro nowego roku 2022 będzie dla wszystkich nas szansą. Niech zagości w nas Bóg, który wszystko może. Radosnych świąt i szczęśliwego nowego roku. Szczęść Boże.